Jak widzicie, jeden piesek jest gotowy już na zimę, a teraz ugryzła mnie!
Cześć! Wiemy, że tak jak my kochacie zwierzaki. Widać to dokładnie w komentarzach, gdzie co jakiś czas prosicie nas o kolejny odcinek poświęcony Waszym pupilom. Dzisiaj spełniamy Wasze prośby. Zobaczcie, co przygotowałyśmy.
Jak widzicie, jeden piesek jest już gotowy na zimę, drugi niestety jeszcze nie, dlatego postanowiłam pokazać Wam, jak samodzielnie uszyć dla niego kubraczek. Na początku odrysowuję kształt psiej bluzy na dziecięcej kurteczce. Teraz dokładnie wycinam obrys psiego ubranka. Następnie zszywam boki na kształt kubraczka. W kolejnym kroku obcinam zamek i podszywam go. Pozostało już tylko sprawdzić, czy ubranko pasuje na pupila i gotowe. Mam nadzieję, że moje pieski nie zmarzną tej zimy. Jeśli macie więcej ubranek, na przykład po młodszym rodzeństwie, to możecie kombinować z kolorem czy fasonem. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam się podoba taka domowa produkcja.
Pokażę Wam, jak zrobić zdrowe przekąski dla kota. Przepis, który przygotowałam, naprawdę nie jest trudny. Oglądajcie. Do przygotowania tego smakołyku potrzeba mniej więcej dwieście trzydzieści gramów ugotowanego udka z kurczaka bez kości i skóry, jedną szklankę świeżych liści szpinaku, jedną szklankę otrębów, jedno jajko, jedną łyżeczkę koci miętki, jedną czwartą szklanki mąki. Mięso z ugotowanego udka z kurczaka wkładam do miski blendera, dodaję jedną szklankę otrębów, jedną szklankę liści szpinaków, jedno jajko i łyżeczkę koci miętki. Blenduję do uzyskania jednolitej masy. Uzyskana mikstura powinna być lekko zbita, przypominająca mokry piasek. Masę przekładam do miski i dosypuję jedną czwartą szklanki mąki. Teraz wyrabiam ciasto, aż przestanie się kleić. Rozwałkowuję ciasto i wykrawam niewielkie kawałki. Całość piekę w stu osiemdziesięciu stopniach przez dwadzieścia minut. Na koniec przestygnięte ciasteczka możecie przełożyć do ozdobnego słoiczka i podpisać. Jeśli Wasz kot nie przepada za kurczakiem, możecie zamienić go na przykład na tuńczyka bądź łososia. Pamiętajcie tylko, aby stale monitorować trwałość tych przekąsek oraz że nie mogą być one podstawą jego diety, a jedynie wyrażającym Waszą sympatię dodatkiem. Dlatego nie róbcie ich za dużo naraz.
Postanowiłam zrobić nietypowy domek dla świnki morskiej czy świnek morskich, które uwielbiają tego typu kryjówki. Zobaczcie. Na początku na filcu zaznaczam miejsca, które będę przyszywać. Teraz zszywam dach, po czym przyszywam go do podstawy namiotu. Z cienkiego filcu wycinam trawę i przyszywam ją z obu stron namiotu. Następnie cztery słomiane patyki przycinam na taką samą długość i przyszywam je przy wejściu do namiotu, dzięki czemu jego ściany nie będą opadać. Namiot wygląda bajkowo, gruby filc jest sztywny, więc się nie zapadnie, a frędzelki nad wejściem to dodatkowa frajda dla gryzonia. Aby dłużej zachować w nim czystość, warto do środka wkładać mały ręczniczek lub kocyk, który później łatwo wyjąć i wyprać.
Każdy posiadacz kota na pewno przyzna mi rację, że to zwierzęta, które mają bardzo dużo energii i kochają zabawę. Dlatego dzisiaj pokażę Wam pomysłowy domek zabawkę dla kotka. Zobaczcie. Na początku na kartonie wymierzam trzy prostokąty. Wycinam dwa dłuższe i jeden krótszy. Teraz na ich ścianach odrysowuję koła różnej wielkości. Prostokąty sklejam tak, aby powstał trójkąt. Teraz przygotowuję tylną ścianę. Odrysowuję, wycinam i przymocowuję do konstrukcji. Całość maluję na żółto. Moje koty uwielbiają spędzać czas w takim domku. Mam nadzieję, że Waszym ulubieńcom też przypadnie on do gustu. Powodzenia! Wy już widzieliście, jakie my mamy zwierzaki, a teraz my jesteśmy ciekawe, jak wyglądają Wasze pupile. Napiszcie o nich w komentarzach, a może macie też jakieś sprytne pomysły dla nich. Jesteśmy bardzo ciekawe. Wpadajcie też na naszą facebookową grupę i odwiedzajcie Instagram. Do zobaczenia!